I racjonalność podejmowania decyzji politycznych. Ten konflikt powinien skończyć się jakimś porozumieniem.
21 września 2020.
Przewiduje politolog dr Łukasz Stach.
Franek jest już maj, czerwiec, lipiec, sierpień.
Jeśli natomiast rozmowy nie przyniosą skutku, powstanie rząd mniejszościowy.
Czwarty miesiąc, 4 miesiące i 21 dni.
Można rządzić rządem mniejszościowym, tylko wtedy trzeba jednak nie układać się z opozycją.
Franek, chodź.
To znaczy trzeba akceptować projekty ustaw opozycyjnych za cenę poparcia części opozycji dla ustaw, projektów ustaw PiSu.
Chodź, Franuś, chodź. Chodź. Franuś. Chodź, Franuś.
Poseł PSL Władysław Bartoszewski. Jeśli Zjednoczona Prawica się rozpadnie, Prawo i Sprawiedliwość będzie szukało poparcia wśród polityków opozycji. Przeciągnięcie ich na swoją stronę może nie być łatwe. Wtedy konieczne będą wcześniejsze wybory, zaznacza rzecznik Konfederacji Tomasz Grabarczyk.
Nie od razu, może po pół roku, może po roku, ale do nich by doszło, bo rząd mniejszościowy w dzisiejszych realiach politycznych jest no, rzeczą fikcyjną wręcz.
Do ewentualnych wyborów gotowa jest już Platforma Obywatelska. Szanse na ponowne zwycięstwo Prawa i Sprawiedliwości.